Witam w kolejnym nagraniu na kanale Bez Pretekstu, tym razem troszeczkę na dziko. Bez profesjonalnego mikrofonu, tylko profesjonalną kamerą. Dlatego, żeby Wam pokazać najnowsze urządzenie Asus Nexus 7 roku 2013. Właśnie do mnie przyszedł, sam jestem ciekaw, jak to urządzenie naprawdę wygląda. Szybki przegląd pudełeczka, z tyłu nie ma praktycznie nic oprócz loga, indykacji, że model jest 16-gigowy, Wi-Fi i to wszystko. Jak zsuniemy tą zewnętrzną obudowę, ukazuje nam się białe pudełeczko z logiem Google. Dobrze. Rozetniemy plombę w sumie, tylko jedną, a nie, dwie. Scyzoryk na bok. Po zdjęciu kartonika ukazuje nam się tablet. Moja dziewczyna tutaj z boku stoi i podgląda. Już się na niego czai, podam jej, żeby przytrzymała. W momencie, kiedy ja zajrzę do pudełka, żeby wam pokazać, co jeszcze w nim znajdziemy. A znajdziemy w nim krótką instrukcję, tak de facto, krótki tour samego urządzenia, czyli gdzie znajdziemy włącznik, regulację głośności, a także NFC i wyjście do synchronizacji danych USB. Z drugiej strony oczywiście informacja, że to samo wyjście do synchronizacji danych posłuży nam do ładowania samego tabletu. Oprócz tego znajdziemy małą książeczkę na temat gwarancji, a także informacje dotyczące bezpieczeństwa. Przewód do synchronizacji danych, no i ładowarkę. No my jesteśmy w Wielkiej Brytanii, więc ładowarka jest angielska. No w sumie to wszystko na bok. To jest nieważne. Przyjrzyjmy się samemu urządzeniu. Zdejmijmy tę obudowę. Oklejmy na bok, od razu na podłogę. Mało ważne. To jest ważne. Sam tablet. I muszę powiedzieć, że jakość wykonania, szczególnie tylnej ścianki, no jest... Podoba mi się. Bo to nie jest taki materiał typowo plastik świecący i tak dalej. Czuć, to jest, jakby to powiedzieć, to jest takie wykończenie a la Kindle Amazonu. No mamy na dole dwa głośniczki, u góry kolejny głośniczek, po jednej stronie mikrofon, regulacja głośności, power, kamerka, na dole synchronizację i u góry wyjście 3,5 mm.
Dobrze, włączmy to urządzenie, zobaczmy, jak to wygląda. Dobrze, no to system już uruchomiony, logo, już jestem zalogowany, podstawowe aplikacje już mi się moje zainstalowały. Szybko przelecimy w sumie przez system. No jak widać, jest naprawdę bardzo, bardzo szybko. No i na dzień dobry wita nas czysty Android, czyli taki, jakiego lubię, jak wszyscy wiecie. Na dzień dobry od razu widzę, że kilka rzeczy jest nowych. Nowych to znaczy rzeczy, z którymi nigdy się nie spotkałem. To znaczy Google Play, gry Play, przepraszam. A także zdjęcia Google Plus. Tego nigdy nie było, bynajmniej ja nie zauważyłem. No, żeby potwierdzić, oczywiście ustawienia, informacje o tablecie. Jest to wersja systemu Android 4.3 po ostatniej aktualizacji, która ponoć eliminuje problem, który występował u części użytkowników z multitouchem, z multidotykiem. No, pojawią nam się standardowe żelki, które możemy sobie przerzucać, ale nie po to tu jesteśmy. Co mogę od razu powiedzieć, to to, że wyświetlacz jest naprawdę, naprawdę ostry. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ostrość tego wyświetlacza, no to jest po prostu niebywałe. Przy takiej rozdzielczości, bo rozdzielczość wynosi, o ile dobrze pamiętam, 1920 na 1200 pikseli, a także, co daje nam po szybkiej kalkulacji około 320 pikseli na cal, no to iPad mini na pewno się chowa. Ciężko dopatrzyć się tutaj jakichkolwiek kratek. To było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to oczywiście zapraszam na kanał Bez Pretekstu, bo już jutro pokaże się mój test wydajności wykonany w kwadrancie, a także Antutu. Specjalnie dla Was na kanale Bez Pretekstu. Jeżeli podobało Wam się to nagranie, to oczywiście łapki do góry, komentujcie, zadajcie pytania w sekcji komentarze poniżej tego nagrania, a także na fanpage'u kanału Bez Pretekstu na YouTubie, a także Google+. To na razie tyle. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!